Wikipedia jest chyba największą encyklopedią na świecie. Jej polskojęzyczna wersja, która wystartowała 26 września 2001 roku, w grudniu roku 2021 przekroczyła liczbę 1,5 miliona artykułów. Wikipedia jest prosta i wygodna w użytkowaniu, ponieważ wszystkie informacje są skupione w jednym miejscu. Nie jest ona jednak przedstawiana jako dobre źródło informacji, gdyż każdy może ją edytować. I tutaj ciekawostka. Autorem jednego z haseł w Wikipedii jestem ja. 4 lata temu na pewnych zajęciach na studiach dostaliśmy za zadanie napisać takie hasło. Żeby mogło się ono utrzymać, musiało być odpowiednio skonstruowane i mieć dobrze dobrane przypisy. Udało mi się to wszystko pogodzić, co dowodzi, że napisanie hasła w Wikipedii nie jest zbyt trudne. Ale właściwie czemu mówię w cyklu warszawskim o Wikipedii? Żeby odpowiedzieć na to pytanie, przenieśmy się na Mokotów. Ale najpierw czołówka.
Cykl warszawski.
Na Służewie znajduje się ulica Batuty. Biegnie ona od ulicy Wałbrzyskiej do ulicy Jana Sebastiana Bacha, między innymi zalikwidowanym centrum handlowym Land. Nazwa ulicy pochodzi od batuty, czyli pałeczki używanej przez dyrygenta w celu kierowania grą orkiestry. Dziś etymologia tej nazwy jest jasna, ale jeszcze kilkanaście lat temu tak nie było. Jak już mówiłem, Wikipedia jest miejscem, w którym hasło może stworzyć każdy, a jeśli jest ono dobrze przygotowane, to utrzyma się. W listopadzie 2004 roku na Wikipedii opublikowano hasło Henryk Batuta. Pozwolę sobie tutaj przytoczyć jego treść. Henryk Batuta, właściwie Izaak Apfelbaum, urodzony w 1898 roku w Odessie, zmarł w 1947 pod Ustrzykami Górnymi. Polski komunista, działacz międzynarodowego ruchu robotniczego. Uczestnik wojny domowej w Rosji. Po powrocie do kraju członek Komunistycznej Partii Polski. Na mocy partyjnych wyroków organizował zabójstwa tajnych współpracowników policji politycznej, których wykonawcą był m.in. Wacław Komar. Sprawa ta wyszła na jaw dopiero w latach 50. W latach 1934-1935 więzień Berezy Kartuskiej, później na emigracji. Uczestnik wojny domowej w Hiszpanii. W czasie II wojny światowej w Związku Radzieckim od 1943 członek Związku Patriotów Polskich, major Korpusu Bezpieczeństwa Wewnętrznego. Zginął w 1947 pod Ustrzykami Górnymi w starciu z UPA. Jego osobie poświęcona jest ulica w Warszawie, Służew nad Dolinką. Po 1989 roku pojawiały się liczne głosy, by zmienić jej nazwę, jednak do zmiany nie doszło.
Szczególnie powinno zainteresować nas to przedostatnie zdanie. Ulica Batuty powstała jakoś na przełomie lat 70. i 80. ubiegłego stulecia, więc jej patronem teoretycznie mógłby być działacz komunistyczny. Ale wiecie co? Ktoś taki jak Henryk Batuta nigdy nie istniał. Tak, w Wikipedii od listopada 2004 do stycznia 2006 roku znajdował się artykuł o fikcyjnej postaci. Zanim jeszcze artykuł został usunięty, na kilku stronach internetowych pojawiały się informacje o Henryku Batucie. Pojawiło się także zdjęcie tabliczki z adresem budynku przy ulicy Henryka Batuty 1, oczywiście fałszywym. Kto stał za stworzeniem hasła dotyczącego Henryka Batuty? Tak zwana Armia Batuty. Początkowo sądzono, że może to być grupa urzędników państwowych, jednak w rzeczywistości była ta grupa znajomych, którym zaczęło przeszkadzać to, że mieszkańcy Warszawy nie przywiązują zbyt dużej wagi do nazw ulic. Jeden z członków Armii Batuty przytoczył sytuację, gdy wieziony przez taksówkarza na rzeczoną ulicę zapytał go, czy nie przeszkadza mu fakt, iż jej nazwa upamiętnia komunistę. A ten odpowiedział, że nie. I tak postanowiono powołać Batutę do życia. Sprawa fikcyjnego hasła stała się głośna. Mówiły o niej polskie i zagraniczne media. Artykuł mówiący o całej sprawie istnieje również w angielskiej wersji Wikipedii. Sprawa nie uszła też uwadze założyciela Wikipedii, Jimmy'ego Walesa, który odpowiedział na pytanie, dlaczego artykuł o fikcyjnej postaci tak długo utrzymał się w serwisie. Artykuł o Henryku Batucie utrzymał się tak długo, ponieważ był bardzo przekonujący. Były jego zdjęcia, zdjęcia ulicy Batuty, wszystko zrobione mistrzowsko, tak żeby inni się nabrali. I nabraliśmy się. Dziś w miejscu hasła o Henryku Batucie znajdziemy hasło o Henryku Batucie, ale Batucie mistyfikacji. Cały fikcyjny artykuł uzmysłowi wielu osobom, że znalezione w internecie informacje należy weryfikować. W 2010 roku powstała akcja mająca na celu wyposażanie haseł w Wikipedii w przypisy, po to, aby dowieść ich wiarygodności. Akcja została nazwana Batuta, czyli bezwzględna akcja troskliwego uźródławiania tysięcy artykułów. W ramach obecnej ósmej edycji, która trwa dokładnie w tej chwili, od 1 do 30 czerwca, udało się już poprawić niemal 300 artykułów. Na koniec pozostaje zadać pytanie. Czy wiecie, skąd wzięła się nazwa ulicy, przy której mieszkacie?